Julia?
Różne projekty będę pisać się.
Gdzie jesteśmy?
My jesteśmy w Małych Solecznikach. Tak, witamy.
<laughs> Przyjeżdżajcie.
Przyjeżdżajcie, ale przez rok najmniej. <laughs> Będzie ładniej i będzie więcej co zobaczyć, co porabić.
Sztos. <laughs> Okej, był odcinek z Wilna, a jesteśmy teraz na, e, na prowincji, mówiąc ładnie. To są małe soleczniki, tak? A e, jutro będziemy na wielkiej imprezie na dożynkach w dużych Solecznikach. I to jest sobie tak fajnie, bo myślę, że to jest taka Litwa, którą lubił Mickiewicz, o której pisał Mickiewicz.
Naprawdę.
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 No, taka mała, przyjazna, no patrzcie, jeziorko, tam łabędzie pływają, jest tak, tak o.
Skoście nowe plony, będzie sąsiek napełniony. Już nam żytko nie szeleści, rodne pola pociemniały. Niechaj będzie zboże w pieśni, złote ziarno wysypało. Nowy chleb już jest w komorze. Teraz deszczyk padać może. Żeby ziemia nie pragnęła, nowe zboże nam rodziła. W pełnych klosach zboże w wieńcu, niech przypomni nam o słońcu. Sveikiname visus susirinkusius į derliaus šventę Medininkuose. Dożynki to jeden z najpiękniejszych dni w roku dla rolnika. To święto plonów, radości i odpoczynku po ciężkiej pracy. Zgromadziliśmy się w tym miejscu, aby podziękować Bogu za obfite owoce rolniczego wysiłku.
Dobra, <laughs> powiem szczerze, że nie bardzo wiem, jak to zacząć. Może tak. E, jest takie święto w Polsce, dożynki. I tutaj zetknęłam się z totalnie niewyobrażalną skalą obchodzenia takiego święta. E, jestem teraz w Litwie, na południu, blisko granicy z Białorusią, we wsi Miedniki. I tutaj no, to jest taka mała wioseczka, co nie? Taka malutka wioseczka, niepozorna. I zrobili taki gigantyczny festiwal, takie gigantyczne święto, że kopara opada. Święto bardzo mocno wspierane przez lokalny kościół, częściowo organizowane przez lokalny kościół. Troszeczkę taki festiwal kiczu w niektórych momentach. Na przykład tam widzę jakieś takie pieski piszczące sprzedają.
E, Ale widać, że tutaj ludzie się naprawdę angażują w coś takiego i że podkreślają w ten sposób e, swoje polskie korzenie. Przyjechałam tutaj z koleżanką, która e, mieszka w okolicy, z którą byłam w Moskwie. Julia była tutaj. Julia nas <laughs> zapraszała do siebie wczoraj na nagraniu e, i powiedziała, że dożynki, które są teraz we wrześniu, zazwyczaj zaczyna się przygotowywać wiosną i przez ostatni miesiąc przed dożynkami wszyscy po prostu stoją na uszach, żeby wszystko było idealnie. Idzie w to ogromny hajs. Patrzę na to, co się dzieje w Polsce. Dożynki też potrafią być huczne, ale jakby mam wrażenie, że tutaj jest coś, to jest coś o wiele większego, o wiele ważniejszego. To jest taki moment, który naprawdę jednoczy tutaj ludzi. Tam są strasznie duże tłumy przy straganach i chciałabym jeszcze potem pokazać w zasadzie, co tam się dzieje. Warto. Totalnie. Chciałabym jakby przekazać coś takiego, że dużo się mówi o tym, że Litwini nie znoszą Polaków, że nas nie lubią. I bez wątpienia jest dużo takich ludzi, ale ten region, w którym jesteśmy teraz, w którym się teraz znajdujemy, jest bardzo propolski i ja z wieloma osobami tutaj już zdążyłam porozmawiać po polsku. Oczywiście mówią z silnym akcentem, troszeczkę kaleczą, są też naleciałości z języka rosyjskiego, ale mówią po polsku i oni chcą mówić po polsku. Za granicą. I na tych straganach wszędzie tutaj są polskie napisy. Za granicą. Nie wiem, jakoś tak serduszko się grzeje, że Polska jest tutaj po- pozytywnie odbierana. To jest... Mm. Ja idę dalej. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć... Robak. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że byłam świadkiem bardzo nietypowego wydarzenia, kiedy pan wyglądał jak mnich, ale chyba spełniał tu rolę księdza. Nie wiem, jak tu wygląda hierarchia, bo jednak e, no, inny kraj, ale załóżmy, że ksiądz święcił wodą święconą konsolę od dźwięku, od y, udźwiękowienia sceny. Po prostu podszedł i to poświęcił, poszedł dalej. Mogę jeszcze powiedzieć, że spełniam tutaj bardzo ważną rolę. Julia gra teraz koncert akordeonowy, a ja mam jej torebkę. Mamy część polityczną, kółko wzajemnej adoracji i tak dalej. Zapewne jest potrzebna, więc nie będę krytykować. Ale zamiast słuchać muzyki, to dwudziestominut słuchamy przemówień. A stragany są tak zalepione ludźmi, że nie mam jak niczego nagrać.
Panie Boże, spraw, aby nigdy na naszej ziemi nie zabrakło tego chleba.
Tam jest impreza. Ja przyszłam za scenę, żeby mieć odrobinę ciszy, bo zazwyczaj za granicą nie mam problemu, żeby mówić po polsku, bo wiem, że nikt mnie nie skuma, a tutaj <laughs> rozumieją po polsku. E, właśnie mm, wszystkie mery, starosty i tak dalej rozdają rolnikom prezenty za bycie najlepszymi rolnikami.
Prosimy również pana Iwana Wierszalowicza.
Dostają pudełka i kwiatki w doniczkach. A ja, ja dostałam chlebek.
Zapraszamy pana Mieczysława Poźniak.
W sensie taka jedna pani chodziła i rozdawała wszystkim po kawałeczku chlebka. I dała mi też. Dostałam chlebek z rąk własnych pani mer powiatu wileńskiego.
Zapraszamy również panią Bożenę Potejko.
Sława. Najbardziej interesująca atrakcja, na którą mnie nie wpuszczą.
Pan Kazimierz Nowak Czerwony również.
Tutaj chyba jakąś zupę rozdają.
Zapraszamy pana Denisasa Khlebnikovasa.
Pokłon. Ci panowie, te panie kochają ziemię ojczystą, pracują na, od rana do zmierzchania, jak mówi się, nie ma dla nich ni urlopów, no może troszeczkę jest tam kiedyś okazja jaka, czy deszcz, czy spiekota. Bóg zapłać wam za to. I że przekazuję starszym osobom bardzo chciałam podziękować e, tej młodzieży, rodzicom, że przywili tą miłość do ziemi ojczystej. Dziękuję bardzo. Bóg zapłać wam.
Dawaj, powiedz nam po polsku, co tam jest.
To jest Pawłowa Republika, która była autonomna kiedyś. Paweł Brzostowski, mnie zdaje się,
Mhm.
jej u...
Żo- Uratował?
uratował? Nie, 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 nie.
Spas? Rządził?
Rządził.
<laughs> Okej, okej.
<laughs> Ale ona bardzo mało się przeżyła.
Okej. Bardzo ładne ruiny. Stoimy nielegalnie, więc idziemy dalej. O. Ładnie. Mamy wycieczkę objazdową w drodze powrotnej na obiadek. Jeszcze raz, jak się nazywa się to miejsce?
Wilkiszki Dwaras.
A po polsku?
Dworzec w Wilkiszkach.
Dworek.
Dworek w Wilkiszkach. <laughs> Pałac.
Dworzec to wokzal.
Pałac można jeszcze powiedzieć, nie?
<laughs> A, no pałac, tak.
Pałac, tak, w Wilkiszkach.
O, a tutaj, o, bardzo ładne no, rozwaliny.
Jeszcze tak.
<laughs>
Rozwaliny ładne.
No w Polsce u nas takich nie tu. No, ja nie widziała.
Może ty nie знаешь просто.
Nawierne. No w moim re- w regionie nie tu takowa. Mamy pałac Balińskich <laughs> i po prostu balon, przez który nie mogę. Mamy wycieczkę objazdową i patrzymy, co tu jest ciekawego. I znaleźliśmy balon z napisem T V P Wilno. Piękne. To była jakaś impreza wczoraj. Dobra, idziemy na kolejną imprezę. <laughs> Znowu. Trzecia w ciągu tej doby. E, będą dożynki. Te wielkie dożynki, o których z tego co wiem już w polskiej telewizji trąbią. Ale nie wiem, czy tylko w polskiej telewizji w Litwie, czy w polskiej telewizji wszędzie. Julia, ty говорила, что сколько ludzi tam будет?
dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy ludzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Idziemy na polską imprezę, na której po prostu żart nad żartami wieczorem będzie grał Zenek Martyniuk. Tutaj. W mieście sześć tysięcy ludzi. A przyjedzie dziesięć. Już całe miasto, o tam będzie zaraz widać, jest zastawione samochodami na brzegu ulic. Dobra. Tutaj wszystko zastawione. Tam z tyłu, z tyłu, z tyłu daleko też. Tam za tymi ludźmi stoją kolejne auta. I jest znak. A dawaj, pójdziemy.
I jest znak zakaz wjazdu. My gdzie to... Это szkoła, w której ja była wczoraj?
Да.
A, tam miałam wczoraj spotkanie z harcerzami.
Да, тут медленно.
Da, da, da. Ciężko się idzie. Wow. Tam będzie Zenek grać.
Gmina e, zrobiła ogrodek swój. И тут они вот сочиняют, вот все.
Na razie czuję głównie przerażenie z powodu ilości ludzi. Eee, słychać, że jest dużo ludzi z Polski, w sensie nie mieszkających tutaj na stałe, ale gości, bo bardzo łatwo jest rozróżnić po akcencie, jak mówię po polsku. I obawiam się, że zostawię tutaj dużo pieniędzy na totalne badziewia, bo są ładne. <laughs> Błyszczą. Bo
Gdzie soleczniki?
mamy przerwę od tłumu, przyszłyśmy do...
Привет! Не узнала тебя. <laughs>
Przyszłyśmy do Mickiewicza. To jest Mickiewicz. I z tego, co mówiła Julia, Mickiewicz prosi coś od Białorusi, z Białorusi, ale nie bardzo wiadomo co. Tak prosi, rączki wyciąga. У него что-то с головой. Посмотри. Даже больно в зубы от этого звука. Я с тобой не пойду.
Еще и очередь.
O!
Trawki, murawki.
Это грузинские.
Da. Takie rzeczy są też we Władku latem.
Dłonie wysoko w górę, śmiało! Taką się wyśniłem, taką siebie wymarzyłem.
To jest dowód tego, że nazwa filmu nie jest fejkiem. On tu jest. Jest. Na tym skończ.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Daję znak, nie zatrzyma.